Hej, hej, witajcie, ja jestem Generałek, a to już ostatni odcinek e, tej naszej e, krótkiej przygody w R P, takiej t-, krótkiego gameplaya. Nie, krótkiej przygody w Fallout New Vegas. No i co, udajemy się na poziom drugi, gdzie wysłała nas Kelly, którą przy-, pod koniec ostatniego odcinka znaleźliśmy. E, swoją drogą spotkałem ją po drodze i pochwaliła mnie, e, za, za dokonane przeze mnie naprawy windy. No i gdzie mam się udać? Eee... Tędy, okej. A, tu jest Kelly. O, widzicie?
Morning.
Dobry. <laughs> Okej. Tu mieliśmy się chyba udać, nieprawdaż? Kelly powiedziała, że ma, zna jakiś sposób, żeby te wszystkie rośliny powstrzymać. Aha, przy terminalu jest. Dobrze.
Good, you're here. Ready to begin?
Hmm. Pewnie, że... Pewnie, że zaczynamy, tak więc jak mogę pomóc?
Time is of the essence, so I'll be brief. This place is filled with spores that are toxic to humans, and we need to get rid of them. I've pumped the vault full of a highly flammable gas that, once ignited, should destroy the vast majority of spores. There's one problem, though. The gas becomes semi-inert on exposure to oxygen, meaning the gas will have to be ignited close to where it's being introduced. I need you to find the vents where the gas is being pumped and ignited. Oh, and survive the resulting blast.
Przepraszam, bo akurat się jakaś wichura zaczyna na dworze i musiałem zamknąć okno. Tak czy inaczej, e, oczywiście słuchałem. E, a, no, jakieś pomysły co do tych szybów? Bo niebezpieczne.
I set the gas to pump into the fifth level since that's where the concentration of spores was highest. I'd start looking there. Typically, these vaults use circular vents in their air circulation systems. Look for a wall with two of them almost side by side. There's one just around the corner outside this lab if you need an example. In the area where the gas is active, any kind of fire or explosion should do the trick. Hell, even lasers would do the job. If you don't have anything like that, I've got some grenades in my bag in the corner that you can use.
A już wzięliśmy.
Good. Return to me when it's done.
Okej, no czyli oczywiście pomożemy, no bo te zarodniki stanowią zagrożenie, tak? Zagrożenie dla ludzi. Eee, mamy granat, dobra, granat wystarczy, żeby to odpalić. Czyli, czyli, e, jak tam? Pokażcie, jak mamy gdzie iść. Czy mamy się udać na poziom piąty? Okay, bo tam jest najwięcej zarodników. I zdetonować, e, gaz. Łatwopalny gaz. Znaczy, no to się udamy tam za pomocą, gdzie jest nasza winda.
Tu? Jest winda. Przepraszam. Tu nie. Tu? Nie. Którędy jest do wyjścia? Którędy jest wyjście? A, tu. Winda. To? A nie, to jest winda. Co ja tam przeczytałem? Po prostu wiecie, <laughs> czytałem to, co chciałem usłyszeć. Co chciałem przeczytać. Gdzie mamy się udać? Mapa okolicy. Tędy, okej, dobra. Jak mi się to podoba. Weźmy shotguna. Byliśmy tutaj? Chyba byliśmy. Eee, którędy mam iść? Tędy. Goddammit. Pomyliłem drogi. Jednak. A łatwo się zgubić. No minimapa Pip-Boya nie jest idealna. Ale też nie narzekam, żeby nie było. Czy dobrze idę? Bodajże tak. Bo tu się nic nowego nie pojawiło. Okej, tutaj. Tutaj mieliśmy się udać. Eee, nie. Tutaj. A, to, dobra, wiem. Zapis, granat. Eddie odsunął, odsuwa się gdzieś tu. Fire in the hole! Jak ona oczekiwała, że my to przeżyjemy? Wow, Eddie umiera. Super. My też uży... umarliśmy właśnie. Eee, Okej, okay, jakieś pomysły lepsze? No, znalazłem. Eddie, odsuń się. Eddie. O, jeszcze jeden pomysł. Bardzo prosty. Pójdziemy inną stroną. E, nie. Wow, Eddie nie żyje. <laughs> Bombowa sprawa. Co, mam zamknąć drzwi? Chodź, Eddie. Dobrze. <laughs> Będę próbować bez myślenia. Zamknij drzwi. Ej, to nie był głupi pomysł.
Pomyślałem, i się udało. Zadziałało niby. Niby zadziałało. Czy wszystko tutaj żyje, tak? Ale po prostu zgaduję, że gra uznała to, że będzie zbyt ciężko, żeby to wszystko pokazać? Nie, nie wiem. Choć nie, to były przecież te... E, miałem przecież wyczyścić wentylację, a nie... A nie, przecież... A nie, rozumiecie, o co chodzi. Nie miałem oczyścić całego piętra, ale wybuch to po prostu był efekt uboczny. E, moim zadaniem było wyczyścić e, te właśnie e, wentylacje. I to raczej mi się udało. A, gdzie mam wyjście? To nie. Na dół. Tędy. Tędy. Jak tam Kelly?
Ah, good. You survived. I was beginning to think you hadn't. You'll be pleased to know that the spores should no longer be a problem. Now all that's left is to ensure that none of this ever happens again. The research that led to these abominations must be erased. I've managed to create a connection to the vault's backup system from here. I just have to remotely delete all the files, and we're done here. No, it shouldn't take all that long. Just a few more moments and... That's strange. The system says that the files were accessed recently and copied to an external source. You wouldn't happen to know anything about that, would you?
Eee... A, okej. Okay. No i teraz mamy, moi drodzy, e, rozterkę molar- moralną. Czy oddać te pliki e, Hildernowi, czy nie? Nie.
Yes, that sounds like something he'd do. Well, there's nothing for it, then. Those files need to be erased. Hold out your arm and I'll have it done in a flash.
Jasne.
Glad you're thinking clearly. I was afraid to blink there for a second. There, all done. That wasn't so bad, was it? I've unlocked the door, so you're free to run along now. Although it pains me to say it, I wouldn't have made it out of here without your help. If you're heading back toward McCarran, tell Doctor Williams that she has my thanks as well.
Okej. No, nie. No, jakby rozumiecie, dlaczego to zrobiłem. Jakby ten Hildern, on w ogóle się też... E, może tylko też nie rozumiecie do końca. Jakby ten Hildern... Mm, on by się nie przejmował tym, że to są nie, niebezpieczne pliki, tak? On by się tylko cieszył, żebyśmy je przynieśli. A te pliki mogłyby naprawdę, no, zniszczyć, yy, zrobić bardzo, bardzo złe rzeczy. Tak? No bo widzieliście, no, te, te abominacje, te ogromne muchołapki. Yy, Modliszki, no to modliszki może nie, ale rozumiecie, o co mi chodzi. To taka wiedza była bardzo niebezpieczna. Oczywiście ona by mogła wpłynąć na rozwój badań i na przykład faktycznie sprawić, że Hitler by odkrył um, um, no wiecie, sposób na zwiększenie ilości plonów i ogólnie rozwinięcie życia na pustkowiach ponownego. Ale to nie jest takie pewne. Oczywiście, no niby postęp jest związany z, z ryzykiem, ale nie chcę tego dawać, szczególnie, że Hildern, wy tego nie wiecie, ponieważ ja to zadanie wziąłem jakby przed nagrywaniem, tak? Um, Hildern był osobą, którą, na której zależało wyłącznie na wynikach. Tak? Jego nie przejmowa-, jego nie obchodziły e, straty ludzkie, że tak powiem. Aha, tędy idziemy, dobra. Um, skąd to wiem, jakby on w ogóle w naszej rozmowie z nami, e, ze mną znaczy się, w ogóle nie wspomniał, że on wysłał e, innych najemników, tak, że wysłał w ogóle Kelly tam. On jeszcze wiesz, on po prostu chciał to zrobić, wiecie, no to kolejne zadanie, nie martw się, to będzie proste, tak? I o kolejnych, o innych najemnikach dowiedziałem się dopiero od doktor Williams, czyli jego właśnie współpracownicy, e, która poprosiła mnie, żeby poszukać Kelly. Jego nie obchodziło to, że tam już kilkanastu ludzi, kilkunastu ludzi, znaczy nie wiem czy kilkunastu, po prostu wielu ludzi zginęło. Jego liczyły tylko, e, obchodziły tylko wyniki. E, a jakby taka, wiecie, rozumiecie, wiedza, e, jakby i wiedza w rękach takiego człowieka mogłaby doprowadzić do e, tragedii. Jakby to chociaż był taki, wiecie, człowiek, którego, e, któremu by faktycznie, no wiecie, e, zależałoby, nie było żadnych wypadków, który e, powiedzmy z takim odpowiednim szacunkiem, tak, traktowałby tę wiedzę, mm, to pewnie bym mu oddał ją. Nie zniszczyłbym wtedy tej kopii danych. Ale w tym wypadku no raczej nie, raczej nie. No najwyżej bym oddał doktor Williams, ale on raczej dużo nie zrobi. Eee, tak więc no, pliki zostały zniszczone, trudno, no ale skoro to wyrżnęło całą kryptę, no to to mogłoby też wyrżnąć wielu, wielu ludzi na pustkowiach. Tutaj gdzieś idę naokoło, dziwnymi tymi ścieżkami. No ale Trudno. Mógłbym w sumie użyć szybkiej podróży, ale wiecie, to jest pozbawione klimatu. Pójdzie, pójdziemy na... po torach. Miejmy nadzieję, że nas nic nie przejedzie. <laughs> Oczywiście nic nas nie przejedzie, ponieważ na torach już dawno nic się nie porusza. No. Eee, pociągi zostały zniszczone wraz z, wraz no, z wojną nuklearną, wraz z apokalipsą. Chociaż może jakieś są e, działające, ale nie na tych torach. Nie na tych torach. Nie w New Vegas. Dobrze, idę. No, jakbym poszedł tymi torami, to raczej bym doszedł. Raczej dojdę, bo udaje się właśnie do e, obozu McCarran, czyli e, tutejszej bazy wojskowej R N K, tak, czyli Republiki Nowej Kalifornii. A, to chyba Kalifornia to jest. Nie tam <laughs> Nowej Karoliny. Nie, to jest chyba na, Republika Nowej Kali- Kalifornii. Um, no i co? No, oddam oczywiście pewnie się Hilder wkurzy, że, że zniszczyliśmy pliki, ale moim zdaniem, no, tu nie chodzi o, o zapłatę, tak? To chodzi o to, żeby to zadanie po prostu skończyć, ja tylko się napiję wody. Bo niestety trochę napromieniowane, ale odrobina radiacji jeszcze nikomu nie zaszkodziła. <laughs> Na pewno, na pewno. U, fajne miejsce. Wieża Sunset Sarsaparilla. No to jeszcze się... Tam muszę, zapamiętam to miejsce. Zapamiętam to miejsce i się tutaj niedługo wybiorę. A tymczasem, no, pójdę jednak do tego. Eee, uf, w tą stronę poszedłem zupełnie. Eee, do... Oczywiście do e, obozu McCarran. Eee, no i przekażemy doktorkowi złe wieści, tak. No najpewniej skłamiemy, no bo co miałem, dlaczego miałem mówić prawdę? Chociaż może powiemy prawdę? Zobaczymy, zobaczymy jakie będziemy mieli opcje dialogowe, bo to nie od nas zależy. <laughs> Nieprawdaż? Mm, to jest ten minus. Nie zawsze postać mówi to, co, co chciałbym, żeby powiedziała. Dlaczego tu są miny? Eddie, żyjesz? Eddie, mów do mnie. Dobra, nie mów. Dlaczego wpadliśmy na miny? A, wpadliśmy na miny zastawione na bestie. Najwyraźniej, na szczęście ja nie, ja nimi nie, dorwa, nie oberwałem. Niestety Eddie. A Eddie się naprawi sam z siebie. Um, bestie to takie, nie że dosłownie bestie, bestie to są e, taka grupa bandytów okolicznych. To są pija-, e, e, ćpuny, pijacy i inne takie rzeczy. E, po prostu oni mają pojęcie, co robią. Więc atakują po prostu, wiecie, szybko co żywe dla, e, dla narkotyków i innych od-, e, rzeczy psychoaktywnych.
I one właśnie męczą okoliczne pustkowia. I właśnie dlatego są pozostawione te pułapki w okolicy, żeby po prostu nie zbliżały się do New Vegas. I no tylko do New Vegas, tak? No i okolic. Teraz się udajemy oczywiście do doktorka. Um, przynajmniej miejmy nadzieję, że będzie zadowolona mm, doktor Williams. Powinna być, no w końcu e, Kelly dzięki, dzięki nam żyje. Sama to przyznała. Ale z drugiej strony bez niej nie... Mm, bez niej nie... E, nie zniszczylibyśmy tych plików, tak? Nie, nie wiedzielibyśmy, co zrobić. E, gdzie to było? Którędy się to szło? Czyżby tędy? Tak, to było bodajże tu. O tak.
Hey, Keeley just called in. You should have heard the director. But I... Wait a... Now look here. She wouldn't let him finish a sentence. Just reamed him out for sending all those people to the vault. I've never seen his face so red and twitchy. Thanks for keeping her safe.
Mam nadzieję, że nie słychać tego deszczu na dworze.
Here's the caps I promised. I knew I had a good feeling about you.
No, mam kilka pytań. E.
Right. Stay safe.
O, kolejny poziom. Fajnie. E, co zainwestuję punkty sobie. Hmm. Niech będą nauki ścisłe. dziesięć punktów sobie zainwestuję. E, I otwieranie zamków niech będzie. Może jeden punkt w retorykę. Okay. O, nowy ten. Nowy profit. E, tak, tak, profit. E, na paluszkach. Mm, nie wiem co wziąć. Niech będzie na paluszkach. Nie będę aktywować. E, nie będę aktywować głupich pułapek. Dobra. A tymczasem dziękuję wam serdecznie. Chociaż w sumie jeszcze możemy z tobą porozmawiać.
I received a pleasant call from Doctor Keeley. It seems we have you to thank for keeping her alive. Very charitable of you. Destroyed? Really? I find that hard to believe. More likely you failed to locate the proper server.
No, widzicie? Nawet nie wierzę.
We? We? You were a part of this? After we made an explicit agreement, you have the fucking gall to destroy priceless scientific data? The authorities are going to hear about this. They're going to know your name. They're going to know your goddamn face. Now get out of this office. Get out.
Ha, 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 no na pewno.
Mam to gdzieś. Ach. Co mnie obchodzi, że władza, władza nam może naskoczyć. Ale tymczasem dziękuję serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że przy-, ta krótka przygoda z... No w sumie krótka, trzyodcinkowa przygoda z Fallout New Vegas się wam podobało. No i zobaczymy w następnych seriach i ogólnie materiałach na kanale, tak więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeśli się podobało. No i o właśnie, jak mówiłem, <laughs> do zobaczenia w następnych, e, materiałach na kanale. Hej, hej! E.